Kolejny vlog, tym razem nie na boisku BKS-u. Pogoda typowo jesienna, do tego jak widać trochę tak w klimacie tajnych agentów, choroba oka, więc muszę schować się za czarnymi okularami, ale to oprócz tego vlog będzie. Zaczynamy. Grali nasi juniorzy, znowu mecz bardzo ważny, do tego derbowy, mecz z Motorem Lublin. Wynik znowu remisowy, 1-1. Prowadzenie naszej drużyny, w końcówce znowu stracona bramka. Cieszy jeden punkt, ciągle tabela jest bardzo, bardzo płaska. Trzy kolejki do końca, więc jeszcze wszystko może się zdarzyć. Natomiast bramkę dla naszej drużyny zdobył Daniel Pawłowski. Trampkarze starsi grali bardzo ważny mecz w Tomaszowie Lubelskim z Tomasowią. Mecz trudny, widowiskowy i co najważniejsze wygrany przez naszą drużynę 3-1. Dwie bramki zdobył Kuba Wlaźlik i jedną zdobył Igor Pytka. Zobaczmy, jak tam padały bramki.
Graj, graj! Dawid! Graj! Szabla, szabla! Szabla! Ładnie!
No nie, dobra!
Cieszy zwycięstwo z najcięższym przeciwnikiem. Już jesteśmy coraz bliżej barażu, ale nie możemy olewać ostatnich meczów, nie możemy lekceważyć, musimy dać z siebie 100%, tak jak w tym meczu, i myślę, że nie stracimy punktów. Cieszy bramka, cieszy dobra gra drużyny, no i ważne zwycięstwo. Dziękuję.
Dzień dobry, jestem Kuba Wlaźlik, jesteśmy po meczu Tomasovia BKS Lublin. Wynik korzystny dla nas, 3-1. Pierwsza połowa kontrolowaliśmy grę, w drugiej połowie po bramce dla przeciwnika zaczęła się lekka nerwówka, lecz uspokoiliśmy grę, strzeliliśmy bramkę i dobrnęliśmy do końca. Dziękuję.
Trampkarze młodsi grali w Puławach z Wisłą Puławy. Niestety przegrali mecz 5-0. Rocznik 2006 grał też derbowy pojedynek z Motorem Lublin. Tu niestety wysoka wygrana Motoru Lublin 4-1. No tu nie znamy niestety strzelca honorowej bramki dla BKS-u.
Przepnij, przepnij. Zaczynał, jak grali na BKS-ie gol.
Motor! Dawaj już! Jest! Tam! Jest!
Sam, sam, sam!
Patrz, patrz, patrz. Motor!
Gol! Brawo!
Natomiast młodzicy młodsi, grający w grupie srebrnej, grali z Orlętami Radzyń. Po dobrym, bardzo wyrównanym pojedynku niestety ulegliśmy Orlętom 5-3. Dwie bramki zdobył Piotr Niedzielski, jedną Szymon Lewandowski. Najmłodszy nasz rocznik ligowy 2008 grał w lubelskiej lidze młodzików.
Pewnie pokonując MUKS Kraśnik 9-0. Bramki zdobyli Kuba Czochra 5, Nikodem Żeleźnik 2, Kacper Król i Krystian Daniel. Młodsze roczniki grają w turniejach. Rocznik 2012-2013 grał w pierwszym tej wiosny turnieju Żaków LZPN. <clears throat> Nasza drużyna rozegrała w sumie 5 spotkań, z czego 4 wygrała, 1 remis, bilans bramkowy 25-4. I to tyle trochę w tym skróconym, chorobowym vlogu. Już w najbliższy weekend kolejne mecze, ważne mecze juniorów, ważne mecze trampkarzy rocznika 2004. Zapraszamy na boiska, zapraszamy do kibicowania, zapraszamy do śledzenia kanału YouTube naszego. W miarę możliwości staramy się umieszczać tam pełniejsze relacje z meczu, jeżeli takowe posiadamy. Zapraszamy na stronę, na profil facebookowy, na profile facebookowe poszczególnych roczników. I do zobaczenia.